Bardzo duże zaangażowanie, można powiedzieć, że aż trzydzieści procent mieszkańców gminy wzięło udział w głosowaniu w tej edycji. Także aż dwadzieścia wniosków zostało dopuszczonych do udziału w tej edycji. dziesięć z nich zostało wybranych, łączna pula do realizacji sześćset tysięcy złotych. W przyszłym roku te wszystkie projekty doczekają realizacji. My ustawicznie i mi też osobiście jako burmistrzowi bardzo na tym zależy, żeby ten budżet obywatelski rozwijać. Jak zaczyna, zaczynaliśmy tą kadencję, to była kwota stu siedemdziesięciu tysięcy, teraz już ona sięga sześciuset tysięcy. Objęliśmy też tym budżetem obywatelskim tereny wiejskie. Jest to tak naprawdę drugi moduł tego budżetu obywatelskiego. Pojawił się też moduł trzeci, czyli budżet zielony. Również w tym roku rywalizacja w, w tej części budżetu zielonego była zacięta. Także ja serdecznie chcę pogratulować wszystkim zwycięzcom. Cieszę się, że było tak duże zaangażowanie. Chcę powiedzieć, że ten budżet obywatelski nadal chcemy rozwijać. Jestem bardzo zadowolony i dumny z tego, jak ten budżet obywatelski już po raz ósmy był głosowany i będzie realizowany w gminie Wasilków.
Polega to na zbudowaniu przestrzeni zielonej dla mieszkańców w każdym wieku, od dzieci poprzez osoby w wieku średnim, jak również osoby starsze. Ogród będzie dostosowany również do użytkowania dla osób z niepełnosprawnościami. Takie miejsce będzie pomagało w takiej terapii sensorycznej, tak, poprzez kontakt z naturą. Będzie można przyjść, powąchać, posmakować, posłuchać różnych roślin. Z różnych miejsc też będzie dobiegała różna dźwiękoterapia, tak, ponieważ będą zamontowane dzwonki. Samo miejsce na ogród hortiterapeutyczny jest całkiem zna- znane nie tylko wasilkowianom, ponieważ tutaj nad nasz Zalew Wasilkowski przyjeżdżają ludzie z okolicy, także będzie to ogólnodostępna przestrzeń. Oprócz tego stworzy to też taką barierę na głównej drodze, która prowadzi do Wasilkowa z Białegostoku, ponieważ mamy tak jakby w planach zasadzić bardzo dużo drzew, tak, które nas oddzielą od tej głośnej w sumie ulicy.
I to też zwiększy komfort mieszkańców oraz przyjezdnych, którzy będą odpoczywali na plaży.
Orkiestra istnieje w Wasilkowie od dwudziestu lat. Przez te dwadzieścia lat e, e, były dokupowane instrumenty do orkiestry, jednak była ich niewystarczająca ilość. E, stąd pojawił się właśnie pomysł. Jest to dość, dość duży projekt, aż sto pięćdziesiąt tysięcy. Za taką kwotę można zakupić naprawdę sporą ilość instrumentów. E, a także zauważyliśmy, że, zauważyliśmy, że nasze grono muzyków z każdym rokiem rozrasta się i potrzebujemy coraz, coraz to większej liczby strojów, e, a uszycie jednego kompletu jest dość drogie.
Brakuje nam sporo instrumentów, tak jak Mateusz powiedział, orkiestra nam się rozrasta z roku na rok, coraz więcej, coraz większe zainteresowanie, coraz młodsi uczestnicy, nawet tacy, którzy w pierwszej klasie szkoły podstawowej grają, czy tam też drugiej, nie mają instrumentów. Instrumenty już po prostu po kilkunastu latach się zużywają i przydałoby się, no prawda, żeby tych instrumentów było coraz więcej. Tak samo mundury. Jak można było dzisiaj zobaczyć, tak samo podczas naszego występu nie wszyscy mają mundury, nie wszyscy mają spodnie, także części garderoby na pewno też te pieniądze będą przeznaczone.
Jest to kolejna edycja, która była rekordowa, aż pięć i pół tysiąca kart do głosowania, trzydzieści procent mieszkańców gminy, można powiedzieć, oddało swoje głosy w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Wygrało dziesięć projektów, łącznie poprawnie zgłoszonych było dwadzieścia, także również są to liczby, których do tej pory nie odnotowa-, nie odnotowywaliśmy. Jest także największa pula, jak do tej pory w historii, była aż sześćset tysięcy i realizujemy trzy części tego budżetu, mianowicie część miejską, część wiejską, część zieloną.